Już czy nie ma?
Za minutę.
Zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym przypadł mi obowiązek rozpoczęcia sesji Rady Gminy i poprowadzenie jej do czasu wyboru przewodniczącego Rady. Serdecznie witam pana wójta gminy Porąbka, pana sekretarza witam. Witam wszystkich radnych i byłych, i tych nowych teraz wybranych. Witam panie sołtys, witam pracowników Urzędu Gminy, kierowników referatów, witam pana komendanta Komisariatu Policji w Kobierzycach i witam pana redaktora Kroniki Beskidzkiej. Prosił, że będzie robił zdjęcia do kroniki wszystkich radnych, tak żeby to nie jest jakieś filmowanie ani ten, tylko w kronice się ukażą nasze podobizny. Także nie wiem, chyba wyrażacie zgodę, żeby ten pan jednak te zdjęcia robił. Bardzo pana proszę. Witam, no to wszystkich już przywitałem. Gratuluję panu wójtowi wyboru na następną kadencję.
Nieoficjalnie.
Jeszcze nieoficjalnie, także myślę, że już się nic nie stanie. Życzę panu dalszych 4 lat owocnej pracy i współpracy z radnymi, tymi nowymi. No jest to ciężkie wyzwanie. Myślę, że te 4 lata jakoś przejdzie. Opatrzności Bożej. Zgodzimy się razem. Myślę, że ta kadencja będzie w miarę owocna i radni zgodnie będą podejmować decyzje. Nie będzie jakichś skłóceń, nie będzie jakichś innych możliwości, żeby w tej radzie nie było zgody. Jaka była do tej pory te 4 lata zgoda, taka była. Ale myślę, że te następne 3 lata będą na pewno lepsze. I proszę listę obecności, czy macie...
15 radnych obecnych, tak.
Proszę?
15 radnych obecnych. Wszyscy obecni.
Wszyscy?
No jest 15 radnych, także sesja będzie, głosowanie będzie zgodne, jednogłośne. Zobaczymy. Teraz bym bardzo prosił panią Zofię Rynkiewicz, przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej, o odczytanie wyników.
Tak, dziękuję. Ja chciałam pogratulować przede wszystkim wszystkim wybranym radnym, no i życzyć owocnej pracy na rzecz rozwoju naszej gminy.
I proszę jeszcze panią o wręczenie nominacji na radnego wszystkim radnym.
Tak. Pan Władysław Stanisław Hała. Proszę bardzo. Gratuluję. Pan Grzegorz Andrzej Pilarski. Pan Tomasz Norwowczyk. Proszę, gratuluję. Pan Marek Stanisław Drzewiecki. Proszę bardzo. Gratuluję. Pani Marta Barbara Tylza-Janusz. Proszę bardzo. Gratuluję. Pani Alicja Teresa Młynarska-Mazur. Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję, gratuluję. Pan Ignacy Kocemba. Dziękuję. Pan Zbigniew Drabek. Proszę bardzo, gratuluję. Pan Roman Pękala. Gratuluję. Pan Adam Sopiak. Gratuluję. Pan Andrzej Pasymowski. Proszę, gratuluję. Pani Eugenia Góra. Proszę bardzo. Pan Szymon Kastelik. Proszę bardzo, gratuluję. Pani Maria Miklarz. Proszę, gratuluję. I pan Tomasz Borecki. Proszę bardzo, gratuluję.
Teraz radni przed przystąpieniem do wykonania mandatu radnego składają ślubowanie. Ślubowanie odbywa się w ten sposób, że po odczytaniu roty wywołani kolejno radni powstają i wypowiadają słowo ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania tak mi dopomóż Bóg. Zatem proszę wszystkich o powstanie i ślubowanie, złożenie ślubowania. Odczytuję rotę. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
I teraz po kolei kolejno radni wyczytani będą.
Borecki Tomasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Drabek Zbigniew.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Drzewiecki Marek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pilarski Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Hałat Władysław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kastelik Szymon.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kocemba Ignacy.
Ślubuję.
Kula Eugenia.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Młynarska Mazur Alicja.
Ślubuję.
Mydlarz Maria.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Nalborczyk Tomasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pasymowski Andrzej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pękala Roman.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Sopiak Adam.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Tylza Janusz Marta.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Teraz przystąpimy do wyboru przewodniczącego Rady Gminy Porąbka na te 4 lata. Proszę podawać kandydatów. Komisja skrutacyjna. Wybór Komisji Skrutacyjnej. Proszę, kto jest w związku z tym, że wybór przewodniczącego Rady Gminy musi odbyć się w głosowaniu tajnym, należy powołać komisję skrutacyjną, która przeprowadzi tajne głosowanie. Proszę o podawanie kandydatów do mniejszej komisji oraz ustalenie przewodniczącego komisji skrutacyjnej. Zaznaczam, że w skład komisji skrutacyjnej nie mogą być wskazane osoby, które zamierzają kandydować na stanowisko przewodniczącego Rady. Proszę podawać do komisji skrutacyjnej chętnych.
Pilarski Grzegorz.
Nie przyjmuję. Mam zamiar kandydować.
Andrzej Pasymowski. Tomek Borecki.
Przyjmuję.
Jeszcze do nas.
Szymon Kastelik.
Szymek Kastelik.
Nie przyjmuję.
Nie? Kto jeszcze?
Pani Mazur. Pani Mazur.
Ja sam przyniosłem.
Pan Pasymowski, pan Borecki i pani Młynarska-Mazur.
Proszę o przegłosowanie tych kandydatów do komisji skrutacyjnej. Kto jest za?
Kto jest za tymi osobami? Jeszcze raz proszę, ręce do góry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
13 za, a dwie osoby się wstrzymały, tak?
Wstrzymujące, tak? Dwa wstrzymujące.
Nie wiem, kandydaci muszą zająć jakieś miejsce, proszę. I teraz komisja między sobą wybiera przewodniczącego komisji skrutacyjnej. Proszę się naradzić, kto będzie przewodniczącym komisji.
Pani Alicja.
Proszę?
Pani Alicja.
Pani Alicja została wybrana przewodniczącą komisji.
Przeważnie.
Przeważnie głosami. <laughs> Następnym punktem już?
Dobrze.
Następny punkt dotyczy wybór przewodniczącego, kandydatów na wybór przewodniczącego Rady Gminy Porąbka. Proszę o podawanie kandydatów. Będzie to głosowanie tajne. Proszę o podawanie nazwisk na przewodniczącego Rady Gminy Porąbka na kadencję czteroletnią. Ja z kolei proponuję pana Radka Zbigniewa.
Zgadzam się.
Zgadza się, tak? Zapisać. Proszę o inne kandydatury.
Proszę Państwa, a ja zerwę z tą tradycją i podam sam własną kandydaturę. Powiedział pan senior Adam Słopiak, prowadzący obrady, że potrzeba zgody. Więc uważam, że moja kandydatura jest kandydaturą zgody. Człowieka, który z każdym rozmawia i każdemu podaje rękę. Dziękuję bardzo.
No ciekawe.
Proszę pana Romana Pękalę.
Dziękuję, nie się nie zgadzam. Ze względów zdrowotnych i tak. Mój wiek też. Tak, dziękuję bardzo. Dziękuję za kandydaturę na
Nie było takiego przypadku, żeby ktoś sam na siebie podawał, no ale...
Są dwie kandydatury, tak? Pan Drabek i pan Drabek Zbigniew z Kobiernic i pan Filarski z Bujakowa. Teraz komisje będą liczyć głosy i proszę o 10 minut. Przygotuję głosy, proszę o 10 minut przerwy. 10 minut przerwy.